Bracia Grimm. Paluszek. Opowiemy wam dziś historię o chłopcu, który pomimo małego wzrostu był w stanie zrobić wielkie rzeczy. Żył sobie kiedyś biedny chłop. Pewnego wieczoru, kiedy podsycał ogień na kominie, powiedział do żony, która siedziała przy kołowrotku i przędła.
Jaka to szkoda, że nie mamy dzieci. U nas jest tak smutno i cicho, a u innych tak gwarno i wesoło.
Prawda.
Odparła żona, wzdychając.
Gdybyśmy mieli chociaż jedno, nawet tak maleńkie jak paluszek, byłabym szczęśliwa. Na pewno kochalibyśmy je z całego serca.
I stało się, że po kilku miesiącach urodziło się im dziecko, które wyglądało jak wszystkie dzieci, ale było nie większe od palca. Matka zaś rzekła.
Stało się tak, jak sobie życzyliśmy, więc kochajmy to nasze maleństwo.
I nazwali je Paluszkiem. Chociaż nie brakło mu jedzenia ani picia, dziecko nie rosło wcale i było tak ciągle małe jak w chwili urodzenia. Paluszek był jednak mądrym i sprytnym dzieckiem i wszystko, do czego się tylko zabrał, udawało mu się znakomicie. Pewnego dnia chłop wybierał się do lasu po drewno, a wychodząc z chałupy, rzekł do siebie.
Dobrze by było, gdyby ktoś później przyjechał z wozem i pomógł mi zabrać drewno do domu.
Ojcze,
Zawołał Paluszek.
ja ci pomogę i przyjadę z wozem. Zaufaj mi, zobaczysz, że w samą porę będę w lesie.
Chłop roześmiał się i rzekł.
Ha, ha, ależ to niemożliwe. Jesteś tak malutki, że nie możesz powozić koniem.
To nic, ojcze, niech tylko matka zaprzęgnie, a ja usiądę w uchu konia i będę mu mówił, jak ma iść.
No, możemy spróbować.
Kiedy nadeszła oznaczona pora, matka zaprzęgła konie do wozu i wsadziła paluszka do ucha jednego z nich, a malec wołał, jak konie mają iść.
Hejta, wiśta, hola wio!
Szło to bardzo składnie i wóz zajechał prostą drogą do lasu. W chwili, kiedy konie skręcały za róg, a malec zawołał.
Hejta, hejta!
Przechodzili właśnie tamtędy dwaj nieznajomi i zdumieli się bardzo.
Cóż to może znaczyć?
Rzekł jeden.
Wóz jedzie, słychać głos woźnicy, a jego samego nie widać? To nieczysta sprawa.
Odparł drugi.
Pójdźmy za wozem i zobaczmy, gdzie się zatrzyma.
Ale wóz wjechał w głąb lasu, prosto do miejsca, gdzie drwal rąbał drzewo. Kiedy Paluszek ujrzał ojca, zawołał.
Widzisz, ojcze, przyjechałem. Teraz wyjmij mnie tylko z kryjówki.
Ojciec ujął konia jedną ręką, drugą zaś wydobył mu z ucha paluszka, który wesoło skoczył zaraz na trawkę i usiadł na źdźble.
Kiedy dwaj nieznajomi to ujrzeli, zdumienie ich nie miało granic. Wówczas jeden z nich rzekł do drugiego.
Ten malec może nam przynieść majątek, jeśli będziemy go pokazywali w wielkim mieście za pieniądze. Kupmy go.
Podeszli więc do chłopa i rzekli.
Sprzedajcie nam tego malca, będzie mu u nas dobrze.
Nie, to moje najdroższe dziecię, nie oddam go za skarby świata.
Ale Paluszek, słysząc tę rozmowę, wdrapał się po fałdach ubrania ojca, stanął mu na ramieniu i szepnął do ucha.
Sprzedajcie mnie, ojcze, niedługo do ciebie powrócę.
Gdy to ojciec usłyszał, zgodził się sprzedać go za dużą sumę pieniędzy.
Gdzie chcesz siedzieć?
Zapytali nieznajomi Paluszka.
Posadźcie mnie na kapeluszu.
Odparł malec.
Będę sobie mógł spacerować, oglądać okolice, no i nie spadnę stamtąd.
Nieznajomi spełnili jego życzenie, a gdy Paluszek pożegnał się z ojcem, ruszyli w drogę. Kiedy zapadł zmrok, malec zawołał nagle.
Zdejmijcie mnie na chwilę, muszę koniecznie zejść.
Zostań na górze.
Odparł ten, na czyjej głowie chłopiec siedział.
Nie krępuj się, ptaszki też nieraz upiększały mi tak kapelusz.
Nie!
Odparł Paluszek.
Już ja wiem, co wypada. Zdejmijcie mnie natychmiast.
Musieli więc nieznajomi zdjąć Paluszka z kapelusza i postawić na ziemi. W tej chwili jednak malec skoczył do mysiej dziury i zawołał stamtąd.
Do widzenia, moi panowie. Ruszajcie do domu beze mnie.
I roześmiał się głośno.
Ha, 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 ha.
Na próżno biegali dookoła mysiej dziury, rozgrzebując ją laskami. Paluszek znikał im ciągle z oczu, a że było już ciemno, musieli ze złością i z pustą kiesą ruszyć z powrotem do domu. Kiedy Paluszek spostrzegł, że nieznajomi oddalili się, wyszedł ze swej nory.
Niebezpiecznie jest chodzić w ciemnościach po polu.
Pomyślał.
Łatwo można skręcić kark i połamać nogi.
Na szczęście znalazł muszlę ślimaka.
Bogu dzięki.
Rzekł.
Mam teraz gdzie przenocować.
I wszedł do muszli. Po pewnym czasie, gdy chciał się właśnie ułożyć do snu, usłyszał, jak dwaj ludzie przechodzili obok jego schronienia, a jeden z nich rzekł.
Co więc zrobimy, aby zabrać bogatemu proboszczowi złoto i srebro?
Ja ci poradzę.
Zawołał Paluszek.
Co to było?
Rzekł złodziej przerażony.
Słyszałem jakiś głos.
Stanęli obaj i poczęli nasłuchiwać. Paluszek zaś rzekł znowu.
Weźcie mnie ze sobą, ja wam dopomogę.
A gdzie jesteś?
Szukajcie na ziemi i uważajcie, skąd dochodzi głos.
Odparł malec.
Po długim szukaniu złodzieje znaleźli go wreszcie i podnieśli do góry.
Więc to ty, Smyku, chcesz nam dopomóc?
Zawołali.
Naturalnie.
Odparł maluszek.
Wśliznę się do pokoju proboszcza i podam wam stamtąd wszystko, czego zapragniecie.
Dobrze.
Odparli złodzieje.
Zobaczymy, co potrafisz.
Kiedy przybyli na plebanię, Paluszek wśliznął się do pokoju i zawołał jak mógł najgłośniej.
Co chcecie wziąć z tego pokoju?
Złodzieje przerazili się i rzekli.
Cicho, bo ktoś się obudzi.
Ale maluszek udał, że ich nie zrozumiał i krzyknął jeszcze głośniej.
Co wam podać? Co chcecie wziąć z tego pokoju?
Usłyszała to kucharka i poczęła nasłuchiwać. Ale złodzieje uciekli już kawałek drogi. Wreszcie jednak nabrali odwagi i rzekli.
Ten smyk droczy się z nami.
Wrócili więc pod okno i szepnęli.
No, dość tych żartów. Teraz podaj nam coś.
Maluszek zaś zawołał jeszcze raz jak mógł najgłośniej. Usłyszała to nasłuchująca kucharka, zerwała się więc z łóżka i podeszła do drzwi. Złodzieje zaś uciekli, jakby ich sam diabeł gonił. Służąca zapaliła świecę, ale na próżno szukała kogokolwiek w pokoju, gdyż Paluszek zdążył już wymknąć się do sieni, a stamtąd do stodoły. Położyła się więc z powrotem do łóżka, sądząc, że śniła z otwartymi oczyma. Paluszek zaś wdrapał się po źdźbłach na stóg siana, aby się tam przespać, a rano wrócić do rodziców. Ale czekał go inny los. Tak, na świecie zdarzają się różne nieszczęścia. O świcie kucharka weszła do stodoły, chwyciła naręcz siana wraz ze śpiącym paluszkiem i zaniosła krowom. Paluszek spał tak mocno, że nie czuł nic i obudził się dopiero w pysku krowy, która żuła go razem z sianem.
O Boże!
Zawołał.
Jestem chyba w młynie.
Ale wnet spostrzegł, gdzie się znajduje. Musiał dobrze uważać, aby się nie dostać między zęby i nie ulec zmiażdżeniu. Wreszcie znalazł się żywy i cały w żołądku.
Zapomniano porobić okna w tej izdebce.
Pomyślał malec.
Ani słońca tu nie ma, ani lampy.
W ogóle nowe mieszkanie nie podobało mu się, a najgorsze było to, że przez drzwi wejściowe napływały coraz nowe ilości siana i paluszkowi było coraz ciaśniej. Zawołał więc w trwodze.
Nie dawajcie mi więcej siana! Nie dawajcie mi więcej siana!
Służąca doiła właśnie krowę, a gdy usłyszała znowu ten głos, który słyszała już w nocy, i znowu nikogo nie było widać, przeraziła się tak bardzo, że spadła ze stołka i rozlała mleko w trwodze. Pobiegła do swego pana i zawołała.
O Boże! Księże proboszczu, krowa mówi!
Oszalałaś? Odparł proboszcz, ale podszedł do obory, aby sprawdzić słowa kucharki. Zaledwie jednak przestąpił próg obory, usłyszał głos.
Nie dawajcie mi więcej siana! Nie dawajcie mi więcej siana!
Proboszcz przeraził się bardzo, a sądząc, że to zły duch wstąpił w krowę, kazał ją natychmiast zabić.
Rzeźnik zabił krowę, a żołądek, w którym znajdował się paluszek, wyrzucił do śmietnika. Z wielkim trudem torował sobie nasz zuch drogę do wolności. Zaledwie jednak udało mu się wytknąć głowę, spotkało go nowe nieszczęście. Właśnie przebiegał tamtędy zgłodniały wilk i połknął za jednym zamachem żołądek wraz z paluszkiem. Ale malec nie stracił odwagi i zawołał.
Drogi wilku, wiem o wyśmienicie zaopatrzonej spiżarni.
Gdzie?
Zapytał wilk.
W tym, a w tym domu.
I opisał mu dokładnie dom swego ojca.
Jeśli zakradniesz się tam przez ściek, znajdziesz pod dostatkiem ciasta, słoniny i kiełbasy.
Wilk nie dał sobie tego dwa razy powtarzać. Zakradł się w nocy przez ściek do spiżarni i dosyta najadł się kiełbas i szynek. Ale gdy chciał już wracać tą samą drogą, okazało się, że był teraz za gruby i nie mógł się przedostać przez otwór. Na to tylko czekał paluszek i począł w żołądku wilka wyć, krzyczeć, wołać ile sił.
Halo, halo!
Będziesz ty cicho?
Rzekł wilk.
Pobudzisz ludzi.
To i cóż?
Odparł malec.
Ty się najadłeś do syta, to i ja chcę się poweselić.
I począł na nowo krzyczeć ze wszystkich sił.
Halo, halo!
Wreszcie obudził tym krzykiem ojca i matkę, którzy nadbiegli do spiżarni i zajrzeli przez szparę. A kiedy ujrzeli wilka, wrócili do izby. Ojciec po siekierę, a matka po kosę.
Stań za mną. Jeżeli nie padnie od mego uderzenia, to ty przetniesz go kosą.
Gdy paluszek usłyszał głos ojca, zawołał.
Drogi ojcze, jestem tu, siedzę w brzuchu wilka.
Ojciec ucieszył się bardzo i rzekł.
Dzięki Bogu odnaleźliśmy nasze dziecię.
I kazał żonie odłożyć kosę, aby nie uczyniła krzywdy paluszkowi. Potem za jednym zamachem odrąbał wilkowi głowę, dobył nożyczek, rozciął mu brzuch i wyciągnął stamtąd malca.
Ach, tak się o ciebie martwiliśmy.
Tak, ojcze.
Odparł paluszek.
Wielu przygód zaznałem na świecie. Dzięki Bogu, że znów oddycham świeżym powietrzem.
A gdzież to byłeś?
Ach, ojcze, byłem w mysiej dziurze i w żołądku krowy, i w brzuchu wilka. A teraz już pozostanę przy was, kochani rodzice. My zaś nie sprzedamy cię za żadne skarby świata.
Odparli rodzice, całując serdecznie swe odzyskane dziecię. Po czym nakarmili go, napoili i przebrali w nowe ubranie, gdyż stare zniszczyło się podczas wędrówek i przygód.